Hearthstone! Heroes of Warcraft.
Hej, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Viwer, a to jest kolejny odcinek gry Hearthstone karczemna bójka, tydzień jest 198 i przed nami bójka o nazwie Bójkowy pakiet roku Mamuta. Czas na pożegnanie z rokiem Mamuta.
Eluno, daj mi siłę.
Stwórz talię używając tylko kart z rozszerzeń Podróż do wnętrza Un'Goro, Rycerze Mroźnego Tronu oraz Koboldy i Katakumby. Dobrze, mamy dość nietypową bójkę, która jest w sumie bardzo fajną bójką na zakończenie obecnego roku i pożegnania się z tymi dodatkami, z tymi kartami, które królowały przez ostatnie 2 lata w standardzie. No i cóż, pykniemy sobie oczywiście od naszego questa. Zaczniemy sobie od naszego questa. Tutaj oczywiście postarałem się o to, żeby talia do bójki była widoczna tym razem, ponieważ wydaje mi się, że deck jest całkiem niezły. Grałem sobie już nim chyba ze dwie albo trzy te bójki i gry wydają się dosyć takie przeciągnięte. Naprawdę bardzo ciężko tutaj tego kapłana pokonać. Wydaje mi się, że jest to bardzo wszechstronny deck i nawet myślę, że Gul'dan, który tutaj będzie na pewno zagrywał swoje hero card, również będzie miał spore problemy, tak na dobrą sprawę, żeby nas jakoś szybko rozjechać. A jeżeli dojdziemy do takiego naprawdę późnego, takiego late game'u, to myślę, że ta przewaga jeszcze będzie się powiększać na naszą korzyść. Oczywiście w naszym decku Anduin, do tego mamy Marina jako taki, powiedzmy, troszeczkę taki fun play, który sobie będziemy mogli zagrać. Ok, podły upiorny władca się nam pojawia na ręce, bardzo fajnie. Do tego mamy oczywiście Króla Lisza, który już obecnie w tym momencie jest na naszej ręce. Kilka agonii takich mniejszych, żeby tutaj questa również zrobić. No i później, jeżeli go zrobimy, no to oczywiście Amara i wracamy na 40 punktów życia. Anduin również tutaj może posłużyć jako taki removal na jakichś większych stronników, więc raczej też z nim tutaj się jakoś bardzo śpieszyć nie będziemy. Do tego jakieś tam zaklęcia typu właśnie wyzwolenie z bursztynu, które przyzwie nam dosyć wykokszonego prawdopodobnie stronnika. Sytuacyjnie też może się to jakoś tam przydać. Ok, mamy naszą turę, możemy zagrać sobie monetkę, możemy sobie zagrać podłego upiornego władcę. Tu Polianka jeszcze niech sobie poczeka. Myślę, że takie zagranie będzie jak najbardziej korzystne dla nas. No i lecimy dalej i zobaczymy, tak jak właśnie mówiłem, mam nadzieję, że ten late game, doczekamy late game'u, no i potem będziemy już cisnąć naszego przeciwnika i prawdopodobnie będziemy tutaj mieli coraz większe szanse na wygraną. Dobra, co tam jeszcze ciekawego w naszej talii? Wieczna służba, do tego mamy jeszcze zaklęcie za 7, czyli ten diamentowy odłamek mocy, który również przyzywa nam stronników, którzy zginęli podczas tej rozgrywki, więc no jak widzicie, mamy tutaj sporo różnych manewrów i tak jak mówiłem, bardzo, bardzo wszechstronny deck moim zdaniem, którym się gra naprawdę przyjemnie. Dobra, żeby nam ten Podły upiorny władca nie zginął, to skillujemy. No dorzucimy sobie żywiołaka. On jakiś tutaj bardzo nam potrzebny nie jest w naszej talii, więc nawet jeżeli zginie, to dużej straty nie będzie. No i nastała cisza. Przeciwnik się musi pozastanawiać, co tutaj zagrać.
Tak sobie myślę.
No okej, podły, upiorny władca. O, ale ciekawe, że przeciwnik decyduje się tutaj na tradowanie naszego żywiołaka. No to w takim razie myślę, że bez problemu sobie tutaj po prostu dorzucimy turtoliankę. No i chyba schilujemy naszego demona. No i chyba tyle. Zobaczymy, co dalej przeciwnik jeszcze tutaj wymyśli. No nie ukrywam, że tutaj spodziewam się i Guldana, i spodziewam się Voidlorda. Okej. Sporo też prowokacji. Widzę, że przeciwnik też tutaj na late game liczy, co może być problematyczne. Wyrocznia kryształu. Tak, chyba dogramy sobie to, skillujemy. Pytanie, czy chcemy atakować. Chyba nie. Chociaż może Defile się jakiś tutaj trafić, więc to może być problem. Chociaż nie, bo to tak by było. No okej, drugi upiorny władca. No dobra, czyli widocznie będziemy musieli pograć troszeczkę pasywniej. Okay, w tym momencie Król Lisz chyba nie. Ale czyhający w smole. Z tym, że raczej będziemy musieli tutaj sobie schealować.
Jaka jest wola Eluny?
Chociaż może wyzwolony z bursztynu. Król Lisz może. Nie, chyba. Kurde, nie jestem pewien. On w sumie będzie miał 4 punkty ataku, więc ewentualnie się te dwa demony rozbiją. Jeżeli będzie się przeciwnik tutaj, no zdecyduje się atakować. Okej, jest monetka. Oczywiście pan Pustki.
Ciemność się pogłębia.
No i nie powiem, ale jedziemy dosyć... <laughs> O, obsydianowy posąg, super. Jedziemy dosyć pasywnie, ja i przeciwnik. Dobra, czy będziemy atakować? Chyba nie będziemy atakować, ale może... Znaczy wypadałoby tego naszego upiornego władcę jeszcze przyhealować.
Tak sobie myślę.
Obsydianowy posąg. Czy po prostu heal? No chyba tak, chyba pójdziemy w heala i jeszcze jedną turę postaramy się pociągnąć. Okay. No wiecznej służby chyba nie ma też sensu w tym momencie rzucać, bo też za bardzo nie mamy tutaj stronników, których byśmy bardzo chcieli przyzwać z powrotem na board. Okej, jest opętany sługus i... Okej, mroczny pakt, czyli kolejny pan pustki. O, to nawet dobrze się składa. No niech będzie. No i po tego heala chyba jeszcze się, znaczy na tego heala się chyba jeszcze skusimy. Oczywiście nie atakujemy, żeby nam pan pustki nie zginął od pana pustki naszego przeciwnika oczywiście. No ten obsydianowy posąg też to trochę no, tak na wyrost na bordzie się pojawia, bo jakoś bardzo tutaj heala nam nie trzeba. No ale jest to dobra prowokacja, jakby na to nie patrzeć. Okej, sześcianik. O, ciekawe zagranie. O, to też ciekawe zagranie. Okej. No dobrze. Panów pustki bardzo dużo. O, Kościana Mara, to się dobrze składa. Bo zagramy sobie tego stronnika na nasz obsydianowy posąg prawdopodobnie. 8-8 i będziemy mogli sobie zaatakować jednego pana pustki. A, w sumie dobra, mogliśmy troszeczkę inaczej zaatakować. Dobra, damy heala. No i tyle. Dobra, niech będzie.
Okej, chyba nie do końca przemyślane zagranie. Okej, mamy 6 stronników, 1, 3 prowokacja. O, wymyślmy, co z tym zrobić. O, też by się zaklęcia przydało porzucać. Dobra, wyzwolony z bursztynu i no z dormu. Myślę, że będzie tutaj ciekawym wyborem. Niech troszeczkę większą presję ma przeciwnik. No dobra, dwóch ściągniemy. Uzdrowimy oczywiście naszego pana pustki. No i lecimy do kolejnej tury. Zobaczymy, czy przeciwnik będzie tutaj mocno panikował, czy zachowa zimną krew. No okej, no chyba zachował. Okej, czyżby Gul'dan? Nie, obrońca Skałkogórza. Kolejny pan pustki, czyżby dobrany? Nie, o proszę. Stronnik ze zrywem. No dobra, to w takim razie nasza kolej. Kościany smokowiec. No myślę, że możemy dorzucić. O, przy okazji udało się zrobić questa. Tak bezboleśnie nawet. Mam 30 punktów życia nadal, więc ta Amara też nie jest nam jakoś bardzo potrzebna w tym momencie. Ale myślę, że może już tutaj naszej ręce siedzieć i na ewentualną, taką ewentualnie nie będzie potrzeba, to sobie ją zagramy. W talii mamy jeszcze Marina, który może nam tutaj dosyć mocno pomóc. Okej, no dobra, z Gul'danem to raczej to takie łatwe nie będzie. Co tu się pojawia? Okej, dobra, nie ma tragedii. Weźmiemy sobie i skopiujemy naszego smoka. Tu schilujemy, tu zaatakujemy. No i chyba wsio.
Muszę się natychmiast pożywić.
Okej, potradowane. No i sera. Też się bardzo dobrze składa. Okej, jest i smok. <laughs> No dobra, jakiejś tragedii tutaj dużej nie ma. Myślę, że możemy zagrać sobie Króla Lisza i dorzucić sobie jeszcze wyzwoloną z cienia. A, tak średnio. Ale dobrze, Król Lisz 9-9, więc mam nadzieję, że będzie tutaj bardziej problematyczny do zabicia. Chociaż nie, no widzę, że tutaj przeciwnik ciśnie ostro. Okej, Kościana Mara, dobra, tego się nie spodziewałem.
Bardziej myślałem, że jakiś Spellstone się tutaj pojawi. Ale dobra, no 20 punktów życia nie jest tak źle, aczkolwiek no można by było się pokusić o... No myślę, że o tą Iserę możemy się pokusić. No ten diamentowy odłamek mocy jeszcze moglibyśmy podbufować. Chyba że Amarę zagramy, ustawimy na 40 zdrowia i będziemy troszeczkę spokoju.
Już nic ci nie grozi.
I zobaczymy, co uda nam się tutaj wskrzesić. Obsydianowy posąg myślę, że będzie tu najlepszym wyborem. No dobra, no zobaczymy, co tam przeciwnik ma jeszcze za ciekawe karty na ręce. Tak ogólnie mamy dosyć mocną przewagę. Przeciwnik się już dosyć mocno też zjechał z kart, więc to dla nas oczywiście jak największy plus. Ok, jest ponownie sześcian. Czy nas to jakoś bardzo boli? Chyba nie. Aczkolwiek wyciszenia żadnego nie mamy na ręce, więc no taki minus. Może to z Isery wypadnie, więc sobie ją zagramy.
Silę, a cały świat drży w posadach.
Okay, tu oczywiście zaatakujemy, bo no i tak, i tak nasz obsydianowy posąg zginie w następnej turze. Przynajmniej tak możemy przypuszczać. Okej. No i oczywiście Isera na celowniku. Zew Zmierzchu. Myślę, że możemy dograć tą kartę, chociaż ten Marin by mnie też interesował, żeby go zagrać w końcu. No a jeżeli mamy te 40 punktów życia, to myślę, że jesteśmy na tyle bezpieczni, że spokojnie moglibyśmy go dograć.
Jeden za wszystkich i wszystko dla jednego.
I ten Zew Zmierzchu zostawimy sobie na kolejną turę. Dorzucimy smoka, tutaj raczej 5 sobie tradeniemy.
Dam ci ukojenie.
No i będziemy bufować nasz diamentowy odłamek mocy. Ok, po raz kolejny smok. Ok, przyzwijmy dwóch randomów.
Jakieś kłopoty?
No niech będzie drwiąca siostra, no i healek. I tak troszeczkę pasywniej w tej turze, ale myślę, że też nie mamy co tutaj się jakoś bardzo śpieszyć. Też presji ze strony przeciwnika dużej nie ma. Chyba liczy na ten cień, że on tutaj jakoś się dobiorą te karty, no i on tu gdzieś się w grze pojawi. No co może nastąpić tak na dobrą sprawę w dowolnej turze. Ok, esencja cieni. No obsydianowy posąg by się tutaj przydał. No może nie do końca to planowałem, ale dobra, myślę, że też nie jest źle.
To tylko cień.
Zawsze to jakieś 5-5 na stole.
W to mi graj.
No i zaatakujmy. Myślę, kurde, brakuje nam jednego punkta. Ale dobra, zaatakujmy tak, no i oczywiście uzdrowimy naszego bohatera.
Już prawie nie mam kart.
No i zobaczymy, co wymyśli przeciwnik. Czy będzie tradeował, czy raczej będzie starał się tutaj agresywniej wejść z atakiem. Ok, jest i kobold.
Skończyły mi się karty.
O, ciekawe. No dobra, przyzwiemy sobie co? Drwiąca siostra Kościana Mara. Chyba 5-5 by nam się najbardziej opłacało tutaj przyzwać. Moneta i kościany smokowiec albo odłamek mocy. Dobra, myślę, że może warto by było coś tutaj wskrzesić. Tu mamy jeszcze 3 zaklęcia. No myślę, że ten zagramy. Tamten może jeszcze się uda zbufować jakimiś dwoma zaklęciami.
Gotowe.
Okej, jest obsydianowy ten posąg, więc troszeczkę heala oczywiście wpadnie. Okej, nawet bardzo dużo. No i gitara. I co mamy? Kielich, dobra. Ho, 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 ho. No, to zobaczymy, co nam tutaj się dobierze. Tylko pytanie, czy zagramy to w kolejnej turze, czy jeszcze coś skipniemy. No, żywiołak na board. Myślę, że to może wskoczyć.
Dobra, dobierzmy, zobaczmy, co dobierzemy. O kurde.
Znakomicie.
Dobra, najgorsza, najgorsza karta, faktycznie nie pomyślałem o tym, że kurde dobierzemy taką lipę. Chociaż może z drugiej strony nie jest to taki głupi pomysł. Dobra, jedziemy po stronników chyba w takim razie. 4 stronników. Tak, poprosimy. No, całkiem mocny board. Myślę, że możemy zabić, to myślę, że możemy zabić. No i jedziemy dalej. Okej. Wjeżdżamy, wjeżdżamy, wjeżdżamy. Chwila, defile, tak? No dobra, sprytne, sprytne zagranie. O, akolita zmierzchu, bardzo fajnie. O, to możemy w sumie <laughs> na tą naszą ciemność możemy sobie to wykorzystać, czyli zagramy sobie dwa razy tą świeczkę i podmienimy sobie hapsy z tą ciemnością. No i zostanie przeciwnik 2,20 na bordzie, więc myślę, że jak najbardziej to nam się opłaca.
Dziękuję.
Okej, dobiera. Okej, jest i świeca ciemności. My sobie dorzucimy drugą. Hyc. I pyk mu zdrowie podmieniamy. No, tylko się animacja skończy. I myk. O fuck! O nie, przecież to muszę mieć smoka na ręce.
To błąd.
Jaki debil, no nie mogę. Oj, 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 dobra. No dobra, to zabijmy tak. Zabijmy tak. Tu się hilniemy. No i zobaczymy, czy przeciwnik się przebije przez naszą prowokację. Ciekawe, jaką jeszcze tam kartę ma na ręce. Ale dobra, nie jest najgorzej, bo jeszcze mamy Anduina, więc oczywiście sobie tego stronnika 20-20 rozpykamy bez problemu. Albo nawet obsydianowym posągiem, więc też luz.
Nie mam już prawie kart. Skończyły mi się karty.
Dobra, to wjeżdżamy. Atakujemy. No i w sumie mamy wygraną.
Wygrywasz tym razem.